Black Ops 6 to zjarany śmietnik i fani odwracają się od Treyarcha. Black Ops 6 Multiplayer Beta jest okropne, 2 na 10. Black Ops 6 to najgorsze Call of Duty, jakie kiedykolwiek grałem. To wygląda źle dla Black Opsa 6. Martwię się o Black Opsa 6. Witam panie i panowie, dzisiaj kończy się drugi tydzień bety, tej otwartej bety Call of Duty Black Ops 6. No i nie wygląda to zbyt ciekawie, przynajmniej widać to po postach na Reddicie, filmach na YouTubie, przynajmniej po ich tytułach oraz po tematach na niektórych grupach, czytaj na przykład grupa Call of Duty Polska. Więc dzisiaj powiemy sobie, jak jest, bo ja miałem okazję w końcu pograć w tą betę, tą open betę, żeby sprawdzić, jak to było, bo ja przez cały weekend nie grałem, tylko czytałem i widziałem informacje na temat tego, że to jest popsute, to nie działa, to jest złe, to jest do naprawy, to jest spieprzone, ta beta jest po prostu zła. Więc pograłem i mam zupdate'owaną opinię na temat tej gry, co tu się dzieje z Black Opsem i jak on wygląda. Na początku sprawdźcie sobie ankietę, którą zrobiłem na tym kanale YouTube. 439 osób zagłosowało, 37%, że gra jest spoko, jest dobrze, 39%, że jest średnio, no i 24%, że to jest tragedia. Więc zakładajmy, że tak naprawdę czy te dobrze i średnio to są osoby, które w miarę dobrze się bawią ogólnie, no to mamy w sumie takie ponad 70% osób, które w sumie się bawią w tą grę, no i pograją, czy to szybciej skończą, czy to później skończą. Niektórzy pograją 2 godzinki, już mają dosyć, niektórzy pograją 5 godzin i może jeszcze nie mają dosyć, ale muszą kończyć. No i te 24% mają po prostu tą grę gdzieś, że im się po prostu nie podoba. No i w komentarzach widać, że są osoby, które chwalą tą grę, że wszystko jest u nich w porządku i są osoby, które twierdzą, że ta gra to jest ściek, im się po prostu nie podoba. I ja wiem, że ta pula głosów to nie jest jakaś tam bardzo duża pula głosów, ale mniej więcej obrazuje to, jak moi widzowie postrzegają tą grę. Więc na starcie powiem, że na tą open betę troszeczkę dali nam więcej contentu. Mamy mapę albo tryb 2 na 2, nową jedną mapę tak naprawdę dodatkowo do młynu, która jest mniejsza, która jest tak zwany run and gun i tam faktycznie można odczuć, że czasami respy są spieprzone, mały balans broni, ten Jackal faktycznie czuć, że jest nerfiony, gra się nim lepiej, dodatkowe SMG, więc troszeczkę mamy więcej rzeczy do testowania, no i chyba przyspieszyli levelowanie postaci oraz broni, bo to było bez sensu, że trzeba naprawdę długo czekać, żeby wylevelować broń, skoro mamy tylko to testować, a i tak nic nie przechodzi, więc dobrze, że to przyspieszyli. Ale jakby takie główne obiekcje i wady tej gry to jest optymalizacja, bo wciąż osoby narzekają na to, że mają spadki FPS-ów, że mają ścinki, że mają pakiet bursty, więc kwestia serwerów oraz optymalizacji. Kwestia hitregów ponoć została już trochę naprawiona i jest lepiej, ale mamy też problem z tym, że nie life marki, tylko hit marki zostają zbyt długo. Czasami, bo czasami nie i wtedy nam się wydaje, że po prostu dana postać dostaje hitmarki i wydaje nam się, że już powinna zginąć i tak dalej, to tak po prostu mylące jest. Więc kwestia hitmarków również tam jest po prostu rozwalona. Pojawiają się głosy, że spawny są rozwalone, to znaczy, że postacie pojawiają, znaczy gracze pojawiają się w miejscach, których tak naprawdę nie powinni się pojawiać, bo pojawiają się tam na plecach Albo my się pojawiamy graczom na plecach i po prostu mamy tak zwane free kille. Tutaj akurat różne obiekty się pojawiają i wydaje mi się, że problem zależy od mapy. Jeżeli chodzi o tą nową mapę, no to faktycznie może być tak, że wszyscy biegają, wszyscy są rozproszeni i nagle nie ma się gdzie respić dana osoba, no i się finalnie respi komuś na plecach albo przed kimś, różnie bywa, tak? Więc to są te główne powody oraz serwery i to by było w sumie na tyle, jeżeli chodzi o takie główne obiekcje do tej gry. No i oczywiście jak sama jakby konstrukcja map wydaje się być nie najlepszą konstrukcją pod CDL-a, pod rankedy. Po prostu, tak? No nie wiadomo, jakie mapy jeszcze dostaniemy na premierę. Dostaniemy więcej map, ale z tego, co Treyarch mówił, nie chcą nam dać większych map, chcą, żeby te mapy były mniejsze oraz średnie, co może sprzyjać takiej arcade'owości, tak zwane run and gun i tak dalej, i tak dalej. No ale no nie każdy musi być oczywiście tego fanem. Więc jak było ze mną? Jakie ja mam odczucia wobec tej bety, otwartej bety? Więc tak, ja nie miałem żadnych lagów. Ja nie miałem problemu z serwerami. Ja raczej nie miałem problemów z hitregiem, a jeżeli miałem, to za bardzo mogłem na to nie zwrócić uwagi, bo też rozmawiałem z czatem. Zresztą, osoby, które to oglądają, mogą obejrzeć livestreama i osoby, które były ze mną na livestreamie, ja te testy przeprowadzałem na livestreamie. Nic nie robiłem off-stream, wszystko przetestowałem na livestreamie, więc wszystko było widać, jak to u mnie działa. Więc ja nie miałem tych problemów i ja zauważyłem faktycznie, że te hitmarki czasami się zbyt długo trzymają, że się pojawiają albo z lekkim opóźnieniem, albo się zbyt długo trzymają. Jeżeli chodzi o serwery, jeżeli chodzi o responsywność, nie widziałem tego problemu. Bardzo rzadko albo może wcale, nie byłem pewny, czy to z mojej winy, czy to z winy serwera, może mi slajd nie wszedł, może ja coś źle zrobiłem, nie byłem w stanie tego do końca stwierdzić, więc no tutaj bym musiał chyba dłużej pograć, albo po prostu ta różnica była tak znikoma, że po prostu mogłem ja coś spieprzyć, nie wiem, szczerze mówiąc, ale nie ma tego tak, jakby to nie jest tak uciążliwe, albo nie było tak uciążliwe, jak to na przykład jest w Warzone aktualnie, tak? Więc jeżeli chodzi o serwery, o responsywność, o hitreg, o widoczność na mapie i tak dalej, było u mnie ok. Miałem jedną albo dwie sytuacje, w których faktycznie ja się zrespiłem komuś na plecach i ktoś mi się zrespił na plecach, ale to było na tej nowej, mniejszej mapie. Jeżeli chodzi o tą mapę tutaj, nie miałem takiego problemu. Jeżeli chodzi o inne mapy, również nie miałem takiego problemu, że ktoś mi się po prostu respił na plecach. Szczerze powiem, tak? Więc jeżeli chodzi o te wszystkie obiekcje, nie wiem, ja zagrałem mój pierwszy mecz, akurat w tą Open Beta, zagrałem na myszce, no bo źle podpiąłem pada, sratatata, więc nie miałem jak podpiąć pada. Kolejna obiekcja to jest skill-based matchmaking. Czy lobby były zbyt trudne? Ludzie na streamie mogli to ocenić. Mieliśmy łatwiejsze, trudniejsze lobby, średnie lobby, wygraliśmy 90% naszych meczy, Jak się nie skupiłem, gadałem z czatem, wybiegałem na typów, mnie zabijali. Czy fakt, że na przykład dwa razy mnie typ zabije, czy to oznacza, że lobby jest zbyt trudne? Nie wiem, to już jest kwestia tak naprawdę umowna, to już jest kwestia tego, czy ktoś się czuje, że nie powinni go zabijać w ogóle w grze komputerowej? Nie wiem. Chodzi mi o to, że mieliśmy różne lobby i wygrywaliśmy zdecydowaną większość meczy. Graliśmy po południu, czyli 11, 12, 13, 14, takie godziny graliśmy, więc teoretycznie matchmaking powinien być już umiarkowany. Nie były to godziny późno wieczorne, bo o 19 już zamykają betę, no ale wydaje mi się, że to mniej więcej odzwierciedla, co tam jest. Ja osobiście grałem chyba 4 godziny i nie zmęczyłem się grając w tą grę. Nie zmęczył mnie skill-based matchmaking, a miałem też mocnych graczy, mocne lobby i to jest jedno z tych lobby, gdzie faktycznie dużo graczy ogarnia. Nieraz przegrałem fight, bo ktoś mnie movementowo zrobił, więc naprawdę tutaj musiałem się trochę bardziej skupić, ale też osobiście nie miałem nic przeciwko, w sensie, że to źle, że ktoś był lepszy ode mnie w danym momencie. I ja rozumiem to, że matchmaking nie może być cały czas mocny, ale szczerze mówiąc, przez te 4 godziny grania matchmaking był różny. I nie wiem, może niektórym się wydaje, że to powinno być tak, że oni cały czas powinni być top na mapie, a my byliśmy w sumie praktycznie w większości czasu. Trudno mi jest to ocenić, musiałbym się nad tym zastanowić, <laughs> ale szczerze powiem, że naprawdę nie był dla mnie ten matchmaking tak upierdliwy. Może to była pora, może, nie wiem, może dlatego, że chillowałem bardziej i rozmawiałem z czatem, testowałem różne rzeczy, czasami w ogóle zatrzymywałem się, żeby przetestować coś. Nie umiem tego stwierdzić za bardzo. Może jestem tak dobry, może jestem tak zajebiście dobry, że nie boli mnie ten matchmaking i nie wiem, no nie mam pojęcia, naprawdę. Ciężko mi stwierdzić, co tu się wydarzyło, że naprawdę nie zmęczył mnie ten matchmaking i że nie mam takiego odczucia, jak niektórzy robią, że skill-based matchmaking jest podkręcony na maksa i tak dalej, że mnie zabijają. Faktycznie zdarzały się sytuacje, w których ja wybiegam, ktoś mnie zabija, ja wybiegam, ktoś mnie zabija, ale często ja po prostu biegłem przed siebie, nie patrząc, po prostu gadałem z czatem, wybiegam w tym samym miejscu, w tym sam sposób, ze slajdem, z bronią podniesioną do góry. Wiadomo, no różne rzeczy robiłem, tak? Więc nie analizowałem tego, czy jakoś specjalnie się starałem wybiec tak, żeby mnie nikt nie zabił, czy po prostu biegłem na pałę. To też może coś takiego być. Nie wiem, czy ludzie takie mają poczucie, że mogą biegać na pałę i nie wiem, naprawdę ciężko mi stwierdzić. Fakt faktem, mnie ten matchmaking, przynajmniej przez te 4 godziny jak grałem, w tą otwartą betę, ostatni dzień otwartej bety, nie zmęczył, nie odczułem tyle negatywnych, nie wiem, jak to powiedzieć? Tyle negatywnych odczuć, z braku lepszego słowa, tak? Nie mam takiego negatywnego odbioru odczucia tej gry, jak ludzie to prezentują. Sorry, może się nie znam na Call of Duty, tak? Zdaję sobie sprawę z pewnych rzeczy, które muszą być zaadresowane i naprawione, bo to nie może być tak, że po prostu są osoby, które mają jakby większe ścinki, lagi i tak dalej. Może też być tak, że te osoby, nie wiem, nie zrobili aktualizacji, nie wiem, Windowsa, karty graficznej, coś im nie współgra, nie wiem, na konsolę to powinno działać tip-top, a nie działa niektórym na konsolę. Czemu? Nie wiem. Przecież mamy te same konsole tak naprawdę, to dlaczego Niektórym działa zarąbiście, innym działa trochę gorzej, bo mają spadki FPS-ów. Tego nie potrafię wyjaśnić, bo ja się osobiście nie znam. <laughs> Nie wiem, jaka jest różnica w podzespołach i czy w ogóle jest jakaś różnica. I tak nie powinno faktycznie być. Natomiast ja zdaję sobie sprawę, że pecety są różne i różne sytuacje się zdarzają. Możesz mieć zarąbistego peceta, ale tam, ole, fajnie tutaj poszło. Możesz mieć, tutaj jak ładnie to poszło. Proszę bardzo, proszę bardzo, zatańczone. Nie wiem, ja jestem fanem tej gry, mi się dobrze gra. Naprawdę jestem fanem movementu, jestem fanem tego wszystkiego. Czy tutaj ten fight powinien wygrać? Nie wiem, może nie, może więcej trafił, może miałem mniej życia, nie wiem, jakoś mnie to nie zabolało, że przegrałem ten fight, mimo wszystko. Ale no, jest jak jest. Zdaję sobie sprawę z problemów, ale nie jestem w stanie psioczyć na tą grę, nie jestem w stanie narzekać na tą grę, bo moje doświadczenie jest takie, a nie inne. Może ja mam po prostu szczęście i nie powinienem się wypowiadać na ten temat. Nie wiem. Wy zdecydujcie. Osoby, które były na live'ie, było, nie wiem, z 1500 osób, w sensie, że łącznie, i widziało to, jakie mam doświadczenie z tą grą, gadałem z czatem, omówiliśmy sobie wszystko i wychodzi na to, że naprawdę nie jest źle i dużo ludzi narzeka, żeby narzekać, ale też nie chcę negować ich doświadczenia, bo faktycznie, jeżeli ktoś ma non-stop ścinki, jeżeli ktoś ma non-stop spadki FPS-ów, to ja się nie dziwię, że nie jest w stanie doświadczyć pełni rozgrywki. Ja ponownie nie mam ścinek, nie mam pakiet burstów, mimo że się ikonka pojawia. Jak się pojawia jakaś ścinka, to ja nawet jej nie zauważę, bo jakoś, nie wiem, szczęście mam, ponownie, może szczęście mam, może Activision mnie kocha, może faktycznie Activision stwierdziło, że Alsquad to jest ten, którego będziemy wspierać i chronić jego matchmaking, chronić jego performance, bo on musi dobrze gierkę pokazać. Dla swojej publiczności, która złapie, nie wiem, filmik może 3000 wyświetleń. Co ja wam mogę powiedzieć? Jest jak jest, ja staram się być jak najbardziej obiektywny mogę, przekazuję wam moją opinię i moje doświadczenie. Moje doświadczenie było jak najbardziej spoko, tą betę się grało też całkiem spoko, czy matchmaking był ok? Był różny, był raz łatwiejszy, raz wygraliśmy mecz do zera praktycznie, raz naprawdę musieliśmy się postarać i było trochę ekscytujące, że faktycznie trzeba było się przypocić, żeby ten wygrać mecz, raz zostaliśmy w pierdziel, więc naprawdę to było randomowe, tak jak teoretycznie powinno być, plus połączenie było znośne. Więc co wy myślicie? Jak wy się bawiliście? Teraz tak, ja rozumiem, że problem lagów, FPS-ów to już kwestia optymalizacji. Czemu wam tak to nie działało dobrze? I don't fucking know, ale mi działało dobrze, więc dajcie mi znać w komentarzach, co wy myślicie o tym Black Opsie, czy faktycznie przesadzają z tą negatywną narracją. Mimo wszystko serwery, hit rec i te inne rzeczy muszą być naprawione, ale pytanie brzmi, czy ta gra dostaje tyle hejtu, ile powinna dostawać. Nie wiem, dajcie mi znać w komentarzach. Ja się z wami żegnam, dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmiku i widzimy się w kolejnych filmach na tym kanale.